Genesis Thor trzysta T K L jest gamingową klawiaturą do wielu zadań. Ta kompaktowych rozmiarów klawiatura mechaniczna nie posiada części numerycznej, więc urządzenie jest prostsze w transporcie i zajmuje znacznie mniej miejsca na biurku. Charakterystyczny klik przełączników i wyraźnie wyczuwalne punkty aktywacji ułatwiają pracę na klawiaturze. To zasługa niebieskich switchy, które są wytrzymałe i zapewniają świetny czas reakcji. Możesz zablokować klawisz Windows, żeby przypadkowo nie wyjść z gry podczas akcji. Każde Twoje combo będzie odczytane prawidłowo, nawet przy jednoczesnym wciśnięciu kilku przycisków. Technologia N K Rollover zapewni niezawodny anti-ghosting. Jeśli uwielbiasz grać, ucieszy Cię, że Thor trzysta T K L posiada aż dwadzieścia trybów świetlnych, z czego osiem dedykowanych jest pod najpopularniejsze gatunki gier online. Możesz zaprogramować dwa dodatkowe tryby. Solidna aluminiowa obudowa sprawia, że klawiatura zniesie trudy każdej podróży. Komfortu użytkowania dodadzą ułatwienia takie jak organizer kabla czy antypoślizgowe gumowe nóżki. Thor trzysta T K L to kompaktowa klawiatura dla graczy, która sprawdzi się także podczas codziennej pracy przy komputerze. Po więcej informacji na temat Thor trzysta T K L wejdź na stronę euro kropka com kropka p l.